To pokazuje nie tylko skalę tych manewrów. Żelazny Obrońca, bo taki kryptonim noszą te, te ćwiczenia, i Jesienny Ogień, które są, te ćwiczenia są częścią tego, tych manewrów, angażują dziesiątki tysięcy polskich żołnierzy. Tylko dzisiaj ponad osiemnaście tysięcy żołnierzy zaangażowanych jest bezpośrednio w ćwiczenia. Od początku tych ćwiczeń brało w nich udział ponad sześćdziesiąt tysięcy żołnierzy. I w przygniatającej większości mówimy o polskich żołnierzach. W tym samym czasie odbywają się manewry także z udziałem polskich żołnierzy. Na Litwie, Łotwie, tam wojska sojusznicze, litewskie, łotewskie, ale także kanadyjskie, niemieckie i jak powiedziałem polskie między innymi, to w sumie blisko trzydzieści tysięcy żołnierzy. Polacy także uczestniczą, polscy żołnierze, w ćwiczeniach na szwedzkiej Gotlandii, z udziałem oczywiście też szwedzkiego sojusznika. To pokazuje nie tylko skalę tych manewrów, także zaawansowanie techniczne na najwyższym światowym poziomie tych manewrów, ale to pokazuje także stopień mobilizacji politycznej całego NATO.
Subskrybuj po więcej.